Halo, halo. Dobry wieczór Państwu. Halo, halo. Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór. Czekajcie chwilkę. To podłożę na szybkę, żeby było lepiej widać. O. Dobra. Coś tam słychać. Siema mordy. Siema mordy. Jest morda. Widzę, jest Grzesiu. Widzę, jest Grześ. Dobra. Słuchajcie, moi kochani. Dzisiaj taki lajtowy live będzie. Totalnie lajtowy live, bo... Totalnie lajtowy live, bo filmu dzisiaj nie ma. Ze względu na to, że nie chciałem jakiejś lipy wrzucać. Mam tam jeszcze z 4 filmy do zrobienia, ale nie chciałem go wrzucać, bo nie było sensu. Taki jakiś z 2 lata temu jeszcze znalazłem film i nie było sensu go wrzucać. Nic tam za bardzo nie ma. Nawet głupot nie ma dziwnych. O, cześć Olitka. Witam cię, Lolitko, Olitko. No, więc pierwsza rzecz. Uwaga, robię wam niespodziankę. Tu wam tego... A, bo czekajcie. Będę mógł wam to pokazać. Będę mógł wam to pokazać. Cynk. Enter. I teraz robimy tutaj tak. Dodaj. Okno czatu. Czekajcie. Przechwytywanie ekranu, przechwytywanie okna damy chyba będzie. Źródło przeglądarkowe. Dobra. Dodaj źródło. Podaj nazwę źródła. Dobra. Dodaj źródło i nie działa. O. Czekaj. Mamy. Dobra. Szerokość i tak dalej. No i co? Pokazuje? Pokazało? Nie pokazało. No to dupa. No nie będzie.
Anuluj, czy na pewno? Na pewno. Dobra. Chyba że jeszcze okno przechwycimy może. Spróbujemy. Wild Capture. Okno. Tu, o, proszę bardzo. No. Moi kochani, macie przechwytywanie okna puszczone. To wygląda tak. Tadam. Tak to wygląda, moi drodzy. Mnie teraz nie widzicie. Kup se pan koszulkę. Jakieś piękne asortymenty. Wszystko jeszcze w przedsprzedaży, ze względu na to, że troszkę się z tym babrałem. Troszkę mi to zajęło. Troszkę to będzie szło. Nie wszystko jeszcze jest wrzucone. Jeszcze jest dużo rzeczy innych. Są moje klasyki tutaj, moi drodzy. I jest nawet film ładny, promocyjny z kanału, jakby ktoś chciał. I tutaj jest piękny opis, co i jak działa. O, tutaj jest kontakt, ale to wszystko jeszcze, moi drodzy, jest w budowie. W budowie. Mogę Wam asortymento pokazać. Na przykład tutaj wejdziemy. Proszę, coś się pokaże. Tutaj można wejść dalej. Na przykład tutaj. O, wyprzedano. No jeszcze nie ma po prostu. Ale są piękne. Można sobie wejść, przejrzeć, zobaczyć. Takie o szatany będą. Tutaj na przykład, o, na przykład kobiece albo damskie, albo chłopskie, albo męskie, albo dzieciaczkowe, albo dziecięce. Proszę bardzo, wejdziemy na przykład tu. Cyk. I piękna pani wytatuowana. Use it responsibility. Żeby używać bezpiecznie tej koszulki, bo tutaj to jest, wiecie co, no, zabawki dla dziewczyn. Proszę bardzo. No i wejdziemy w jakieś chłopskie. Tutaj na przykład, o, co by tu wam pokazać? O, to mi się podoba na przykład. Bardzo lubię ten wzór. <laughs> Jest bezczelny. Zresztą koszulka tak samo się bezczelnie nazywa. Nic więcej się po mnie spodziewać nie będziecie. A więc tak, tutaj jeszcze będą szorciki fajne, bo już mam porobione, ale jeszcze nie wrzucone. Czy są? Czekajcie. Wrzuciłem? Nie wrzuciłem jeszcze, o widzisz. I będę asortyment powolutku sobie budował jeszcze. Już mam dogadane z dwoma zajebistymi firmami polskimi. I tutaj wiedzie reszta kategorii jeszcze. Tutaj krótka historia o brandzie, to możecie sobie zobaczyć fajny film ze swagierów, cyganów, jak byliśmy w Anglii, cały roczny, nie tylko.
Co my tu jeszcze mamy? O, tutaj ze zlotu troszkę jest, różnie tam bywa, widzicie, o, Lolek jest. No, Lolek się cieszy zawsze. Tutaj trochę Bartka jest też. Reklamy mu narobię, bo jest. No i co? Zapraszam serdecznie do kontaktu ostatecznego. Proszę jeszcze tylko poczekać chwilkę, bo po niedzieli już wszystko będzie działać. Prawdopodobnie we środę już będziemy mogli sobie się tam świetnie bawić. Więc tak to wygląda. Stronka detektorizm.com. Nie jakieś tam kapcie z kremem. Więc ojejku, ale tu żeście się napisali. Chryste Panie. No, dobra. Koniec tego miłego, dobrego. Gdzie to się wyłącza? Tu. Teraz na mnie będziecie patrzeć. Więc tak to wygląda. Siemanko, dziki poszukiwaczu. Ojejku. Krzysiu, dużo pracy. Pierdylę się z tym, moi drodzy, już od, żeby was nie skłamać, 3 tygodni. Żeby to wszystko dopiąć, żeby to wszystko rychciło. Temat jest bardzo fajny. Mam nadzieję, że zażrę, jak się wam spodoba. Na pewno się będziemy widzieć na zlotach i nie tylko. Też w tym roku troszkę będziemy jeździć z moim Menago. Menago, dobra robota. Twoja też, Menago. To jest nasza wspólna praca, nasz biznes, że tak powiem. Będziesz mi pilnował tego biznesu, jak kiedyś ktoś powiedział. <laughs> No, klapki też będą. <laughs> Takie kurwa klapki będą, że szok. Poczekaj, wszystko jest w trakcie budowy. Mam teraz kontrahentów wszystkich podgadywanych. Sam wszystko będę robił. W większości rzeczy. Kwestia teraz tylko czasu. Ale czasu jest coraz więcej, więc teraz zima pozwoliła mi na to, żeby się rozwinąć i jak widzicie, staram się jak mogę. No. Zdróweczko, moje mordy. Cześć Adasiu, cześć wszyscy. Witam was serdecznie. Sepcie, Piotrki, Michały Mrozy. Witam was, Tomciu, o Tomciu. Mam nadzieję, że zamówię sztycę. Więc tak, moi drodzy, to wygląda. Też nie było kiedy kopać. Teraz mamy cały czas mrozy. Nie wiem, jak tam u was te mrozy. Mam nadzieję, że u was też mrozy. Bo u mnie mrozy straszne. Ziemia skostniała, jak łysy, przed drewnem. Ojejku. Masakra. Ziemia skostniała, nie ma gdzie kopać. Dzisiaj jeszcze się czailiśmy z Krzysiem do Krzysia tam atakować, ale nie było sensu, bo u niego minus 14, u mnie minus 8, to prędzej u mnie byśmy chyba pokopali. Nie, nie, wodzionka, wodzionka. Ładny kubek, nie? Kiedyś dostałem. I to jeszcze taki oldschoolowy, bo tu jeszcze pisze Schildberg, tak? Czekaj. Schildberg, tak, jeszcze z Schildbergiem. Te pierwsze wypusty, jakby. To mi się udało zdobyć taki kiedyś. Byłeś dzisiaj zobaczyć i co? Aha, no da się kopać i nie dzwoniłeś? Taki jesteś numer. Widzę, Grzesiu, z tobą to kurwa. A, idź ty. No, który to Menago? A popatrz do góry, komentarz wyżej. To będziesz wiedział. Komentarz nad tobą.
Jak 25? No co ty mówisz? To gdzie ty, z Suwałk tam jesteś? Na Suwałkach widziałem tam dzisiaj po 20 miało być chyba w nocy, czy jakoś tak. Ojejku Chryste Panie. Masakracja. No, nic się na razie, jak widzicie, nie dzieje. Ale fajnie, miło was widzieć, bo dawno żeśmy się nie widzieli, tydzień czasu. W tym tygodniu w końcu. Prawdopodobnie, jak już w środę wszystko będzie dopięte, no to sklep będzie pełną parą ruszał. I jeszcze tam pododaję katalogów, bo mam przygotowane, ale nie mam kiedy tego wrzucić. Dzisiaj trochę siedziałem, troszkę jeszcze tam poprawiałem niektóre rzeczy. Jakby ktoś miał jakieś uwagi albo coś chce podpowiedzieć, to z przyjemnością każdy komentarz dla mnie jest ważny i zawsze z przyjemnością wezmę to pod uwagę i zobaczę, czy to da się coś z tym zrobić, czy będzie to z moimi ideałami religijnymi niepoprawne, to nie wezmę tego pod uwagę. <laughs> Tak to zróbmy. On nie odbierze ci dziś, gdzie w niedzielę ci odbierze? Co ty, Tomciu? Tomciu, mój drogi. Menago, weź ty się uspokój, kradzieju jeden naszywkowy. A właśnie, jeszcze tam wiadomo, moi drodzy, katalog z naszywkami. Będzie można sobie kupić fajne naszywki, bo też już mam, w trakcie jestem naszywkowym. Kiedyś tam pamiętam, gdzie ten oszust jest ze Szczecina. Jest. On gdzieś tam na wakacje widziałem, chyba pojechał, zdjęcia wrzucał. No to Sepciu tam gdzieś męczył mi bułę o naszywki moje, no to będą dostępne w małej ilości, bo małej ilości, ale będą dostępne. Jakoś to będzie szło. No i dobrze, że nie stworzyłeś, bo Grzesiek by już ci męczył bułę, że a, daj naszywkę. Ja go znam, oszusta niedobrego. Takiego menago sobie wziąłem prawdziwego, żeby nie było. Widzicie, jak to jest, kurczę. No i co? Opowiadać mi tu, czy ktoś jeszcze był dzisiaj kopać, czy nie był. Rób po swojemu. No i dziękuję, Krzysiu. Dziękuję serdecznie. Taki mam plan. Suwałki. Tak myślałem, że Suwałki minus 25. Chyba że to jeszcze dalej, kurwa, w Norgę. Bo pisze Nord Diggers. No to Nord Diggers to tylko północ gdzieś tam. Gdzie indziej. Aha, no. Tak jak wam już wspominałem na ostatnim bodajże live'ie, że nie chciało mi się strasznie robić live'a z tego, co mam pomysł na to, ale w dupie tam nie będę robił live'a, zrobię sobie po prostu filmik i w tygodniu będzie jeszcze jeden filmik chodził. Taki vlogowy bardziej. Mam nadzieję, że to zażrę też, no ale jak nie zażrę, to nie zażrę. Co będę robił, nie? No. Kądziu. A, Kądziu, coś ci powiem, tylko ten, w marcu będę tam u was na rejonie, to się odezwę. To się zobaczymy na peta jakiegoś. Może co?
No, a Grzesiu G. z pod Szczecina. Proszę mi tu powiedzieć, co to za spotkania jakieś tajne były prowadzone z tymi, no, z chłopakami, co stworzyli tą nową tą aplikację. Poszukiwacz plus EU, czy jakoś tak. Co to za spotkania były? Bo tam widziałem i te Żmigrody były, i ty byłeś. Krzysiu, ja wiem, że ty tylko palcem w nosie kopiesz. Już się przyzwyczaiłem. Seba do Anglii poleciał? Co ty gadasz? A w konia mi tu robisz. Ja widziałem, że on gdzieś z rodziną leciał chyba. Oszukista. I nad Odrzem. Aha. Co ty gadasz, Junior, że dosypało u ciebie śniegu? No ale numer. Byłem dzisiaj w Jelonce, to tam śniegu praktycznie tak po gumy w butach jest. Za dużo uszu. Nie, no to nie. To nie gadaj. To nie chcę wiedzieć. Nie interesuje mnie to. No to dobrze, niech się dzieje. Niech się dzieje, bo tu nudy w tym kraju, kurwa, widzicie, że tylko jak nie lasy Żydom sprzedają, to jeden drugiemu dołki kopie. Pod sobą oczywiście, bo jakby dołki mi kopali, to bym się nie obraził, bo już mi się powoli nie chce kopać. <laughs> Karol, muszę do Karola powiedzieć, żeby ten, jak to, tą elektryczną łopatę zrobił. Elektryczny szpadel, przepraszam. Żeby tam jakiś wibrator dał, żeby sama już kopała. <laughs> Ale by był cyrk. <laughs> Taki patent wziąć zrobić, żeby swagiery zrobiły. Szpadelek samokopiący. Z takim dokładanym tym do ładowania elektrykiem i będzie a, zakopywać. Ja to zakopuję, tam reszta nie zakopuje. Wiem, kto, pokazać ci palcem, kto nie zakopuje? Czekaj. Nie, tu. Czekaj. Krzychu. Gdzie on jest? <laughs> Krzychu nie zakopuje. <laughs> Krzychu nie zakopuje dołków. My tu pitu pitu, a Niemcy się zbroją, kurde. Co tutaj mamy jeszcze? Kopałem palce w nosie. Tutaj są wałki. Na bank. Ojejku, Chryste Panie. A, czekajcie, coś mi przyszło. O, nie, przeglądarki nie otwieramy. Coś mi przyszło jeszcze na myśl. Patrzcie, zapomniałem. Kurde.
Aha, jak wszystko dobrze pójdzie, to w tym tygodniu wrzucę na fanpage'y listę zlotów, gdzie tam będę mógł się pojawić, o ile mnie nie pogonią organizatorzy. To jest skrajnie prawdopodobne, bo ostatnimi czasy to normalnie, nie wiem, chyba same złe rzeczy mówię, bo mnie nie chcą widzieć nigdzie. Nigdzie mnie nie chcą widzieć, kurwa, na zlotach. Nic na to nie poradzę. Tak ja jadę za granicę, żeby mnie tutaj nikt nie widział. Ani grama. No u mnie też ani grama junior przecież. Znaczy nie, no u mnie jest tyle o. Tyle śniegu u mnie jest. Ale co z tego, jak to nie śnieg. O, siema Dareczku, witam cię serdecznie. Wszystkiego najlepszego jeszcze raz z okazji urodzin. Życzę ci z całego serduszka. Do Dareczka, mojego kochanego. U Darka jest dużo śniegu na pewno, bo widziałem. O, u Darka jest tyle śniegu. O, królu złoty. A, jeszcze byłem w tym tygodniu, jak w tamtym roku na targach. To jeszcze więcej rzeczy się ciekawszych dowiedziałem. Zobaczyłem, porozmawiałem z ludźmi i o, czekajcie. Czerwony notatnik. To coś znaczy. O masz, człowiek sobie powypisywał to, co go interesuje. Dwie strony. I teraz maile popisałem. Wczoraj cały dzień siedziałem nad mailami. Dramat jakiś. Nie wiedziałem, że to będzie aż takie cholerne. Dramat, rzeź. Czekajcie, mam coś? A, ten. Za tydzień, moi mili, zrobimy konkursik. Taki mały, szybki. Ała. Bo do Grzesia teraz w tym tygodniu będę wysyłał tamten, co na licytację poszło dla Michała. Tą koszulkę. I za tydzień zrobimy, moi mili, konkursik. Malutki taki. Mam nadzieję, że tam wszyscy się zbiorą i będą chcieli wziąć w nim udział. Ale to za tydzień. Za tydzień ogłoszę. Tydzień czasu dam na ten, na wzięcie udziału. Nie? Tydzień czasu starczy. I będą fajne nagrody do wygrania. Nie? No. Więc co tam? Chyba wszystko na dziś, co? Czy macie jakieś pitu-pitu dla mnie jeszcze? Nie macie pewnie. Junior, poszły foty. No proszę, ty kusicielu. Co ty mnie tutaj kusisz? O, Grubas do mnie napisał. Co tam Grubas do mnie napisał? Deutschland, Deutschland über alles. O Jezus. Co to kurwa za głupoty? Co, Krzysiu zaskoczony, w czym kawkę pije? To nie kawka, to woda. O, Junior. Łe, panie. Kurde, królu złoty. A to u ciebie tam tak pięknie? Patrzcie, jak u Juniora pięknie jest.
Widzieliście? Czekajcie, jeszcze drzewo wam pokażę. Bo Junior mi wysłał drzewo. O, drzewo. Ale piękną pogodę miałeś. Stary, proszę cię. Ja do Jelonki leciałem, to minus 5000, ale było ten. Drzewa też takie ładne, białe, ale nie było tam śniegu prawie w ogóle. Nie? W sensie tak nie było śniegu, że no, wszystko zmrożone, bardziej to szron był na tym wszystkim, nie? A nie śnieg tak naprawdę. O, Kondzio. Siema Robercik, witam cię. O, Robercik, kurde, dobrze, żeś mi się przypomniał. Patrz, ja głupi zapomniałem. Coś my rozmawiali w tamtym tygodniu, widzisz? W tym tygodniu, co ostatnio był. No, to kurde, balans. Głupi jestem. Ale będziesz mi potrzebny bardzo, oj, bardzo będziesz mi potrzebny. Trochę za późno, żeś przyszedł, no ale już dupa. Teraz to kapuca. No i co? Ja na dziś chyba kończę, nie? Starczy mnie wam na dzisiejszy wieczór. Nie będę wam już głowy zawracał. A czekajcie. <laughs> Coś tutaj w tym moim live. Czekaj, te. To nie, to nie. O, dobra, czekajcie. O, dobra, jedno wam pokażę. Już są gotowe, prawie. Bo wziąłem tutaj na modela, bo muszę zdjęcie jeszcze ładne dorzucić. To będą ładne koszulki. Ale proszę jeszcze poczekać chwilkę. Jak będzie ktoś chciał, to zapraszam na stronę. Serdecznie. Tam jeszcze niepełny asortyment, ale już jest prawie cały. Dobra. My tu pitu pitu, nie wiem co się zbrałem. Dobrego wieczoru. Trzymajcie się mordy. Jak to mój Menago mówi. Dobrego wieczoru jeszcze raz i jak to